Dzień dobry. Chciałabym zaprezentować Państwu na portalu użytkownika profesjonalnego scenariusz dotyczący zgłoszenia zawarcia umowy profesjonalnej.
Proces sześć cztery. Zgłoszenie zawarcia umowy profesjonalnej. Celem procesu jest odwzorowanie w rejestrze relacji informacji o zawarciu umowy profesjonalnej. Stanem początkowym procesu sześć cztery jest odebranie przez O I R E komunikatu powiadomienie o zawarciu umowy profesjonalnej. Stanem końcowym jest zarejestrowanie w rejestrze relacji informacji o zawartej umowie profesjonalnej albo udostępnienie przez O I R E komunikatu odrzucenie powiadomienia o zawarciu umowy profesjonalnej. Użytkownik, który może uruchomić proces, to reprezentant operatora lub P O B A. Teraz zaprezentuję Państwu omówiony proces sześć cztery w systemie. Jesteśmy zalogowani na koncie operatora. Z górnej belki wybieramy procesy, przechodzimy do grupy szóstej, czyli zasilenie CSIRE danymi i wybieramy proces sześć cztery. Pojawiła się formatka. Uzupełnimy ją przykładowymi danymi. Typ zgłoszonej umowy G U D K, identyfikator sprzedawcy. Wybieramy z listy, następnie data wejścia w życie umowy i realizacja nowych umów true. Po wypełnieniu formatki danymi klikamy Prześlij. Proces wykonał się prawidłowo. Świadczy o tym zielony dymek w prawym górnym rogu. W celu przejrzenia listy komunikatów, czyli komunikatu pierwotnego, który wysłaliśmy, oraz akceptacji, przechodzimy do dalszych działań, wyszukania komunikatów biznesowych, uzupełnienia kryteria filtrowania oraz naciskamy Szukaj. Jak widzimy, tu mamy komunikat pierwotny, który wysłaliśmy, a tu akceptację. W ramach procesu sześć cztery wysyłana jest notyfikacja do drugiej strony umowy. W celu prezentacji komunikatu musimy przelogować się na konto sprzedawcy.
I tak jak w przypadku operatora, przechodzimy do dalszych działań. Wyszukanie komunikatów biznesowych. Uzupełniamy kryteria filtrowania i klikamy Szukaj. Pojawiła się notyfikacja. Możemy w nią wejść. Następnie odzyskaj komunikat i tu przeglądamy zawartość komunikatu. Jak widać, proces został zrealizowany prawidłowo. Dziękujemy za uwagę.